Tak, to dobra. No to co by tu zagrać? Dobra, normalną rundkę zagramy. I musimy tutaj też zrobić wina. Jak nie zrobimy, to będzie już trochę gorzej. Zresztą mogłem nagrać tego Fortnite'u, bo bym miał 10 wygrań dopiero z rzędu. Bo ja miałem takie pechy, że ja dopływałem takich prosów, że w ogóle nie mogłem wygrać. Hopa, hopa. Hopa. Znikamy. Pojawiamy się. Nie, co jest? Co się stało? Chyba jakieś zacinki miałem. Że mi w ogóle nie dało tego. Dobra, skoczę. Proszę, ja chcę chociaż tylko 10. Ja bym chciał wbić milion subskrypcji. Jak wbijemy, to to będzie dla mnie taki. Będę się tak cieszył, widzowie. Nawet nie uwierzycie. Nawet gdyby był za 100 tysięcy. Gdyby w ogóle ktoś mnie zasubskrybował. Pum, pum, pum. Jeszcze ostatnia osoba. Dobra, wygra ten. No i druga runda. Koniec rundy. Tak, umiem zmieniać głosy. Jeśli ktoś nie wiedział, to już umie. Wie. W sumie każdy nie wiedział. Tylko moi koledzy ze klasy wiedzieli, że ja umiem zmieniać głosy. <laughs> O nie, ja tu nie lubię. Nie. No, to jest najgorsza mapa. Kurde, co jest? Nie mogłem skoczyć. Weź mi daj tą ochronę i zejdę.
Nienawidzę tej mapy. Jeśli na niej przegram, to się nawet nie dziwię, bo ja jej nienawidzę. Dla mnie te wodne parki są najgorsze, bo ja na nich umiem triki, tylko że dla mnie one są głupie po prostu. Ja po prostu na nich nie lubię grać. Więc sami widzicie, ja jestem prosem, umiem na Block Dashu robić te triki, ale na tym akurat jestem totalnym noobem. Przegram, to się nawet nie dziwię, że przegrałem. No. Aj, aj, aj. Bym był siódmy. Ale się nic nie stało. Zagramy jeszcze jedną rundkę. Tak samo gdybym przegrał na w Fortnite, to bym zagrał jeszcze jedną rundę i byśmy tak zagrali. No w ogóle darmowe koło, tak. A to zobaczymy, widzowie, co mi dropnie. Dum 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 dum. Dum bum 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 bum. Aj. Bo ja to już miałem. Otwierać te koło. Zobaczmy. Nie, nie opłaca się. Tu jest to. Ten fajny skin. Dobra, zadanie zrobiliśmy. Dobra, odbieramy teraz to. Dobra, 4000 już tego mam. A zresztą wam pokażę, jakie umiem triki na Block Dashu. Weźmiemy ten. Bam, bum, bim, bam, bum, bim, bim, bam, bum, bum, bim, bam, bum, bam, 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 bum. A, e, a. Udaję robota. Nie robić.
Do backroomsów. Uś. Uś. Habusz, babusz. Coca-Cola. Habusz. Habusz, babusz. Coca-Cola Music. Mówiłem, że umiem. Dobra. Bum. Bum. Łatwo. Ja miałem moja największa ranga w StumbleGuys to było złoto. Dalej mi się nie chciało wbijać. A w Fortnite to było platyna 3. Jakby co. Dobra. I jeszcze. Czemu ja taki wolny byłem? Co jest? Właśnie. Bo jak... Oj, to mój. Przepraszam. Albo nie przepraszam. Habusz, babusz. Coca-Cola. Już. Habusz, babusz. Coca-Cola Music. Habusz, babusz. Coca-Cola. Fantomas. Nie, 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 nie. Nie. Co ja zrobiłem? Dawaj, typie mój. Ulecz. Ty nie dasz rady. Ty nie dasz rady. Ty nie dasz rady. Rady. Albo może dasz, bo jeśli umiesz takie triki, to może uda ci się. Uda. Nie uda. Nie uda. No nie. Dobra. Ostatnia runda. I kończymy. Jakby co. A miałem wyjść. Teraz zagramy normalną rundkę. O, zadanie zrobiłem. Podniosłem sobie ten. Odbieram. I zaczynamy. Huha, huha. Iha, hu. Iha, hu.
Nie. To jest na 12 osób. Już widzę. Już widzę. Już to widzę. Jak ja będę. Tam umiem tak polecieć. Hopa, hopa, hopa. No nie, ajajaj. Tu mnie zrespiło? To ja już tędy polecę. Tu wyskoczę, tu polecę, tu polecę, tu polecę, tu walnie mnie. I gdzieś 11 byłem. Chociaż wygrałem to. I wygrała ostatnią osoba i przechodzimy jeszcze dwie rundy. Jak wygram, to będzie w Fortnite jedna gra wygrana i tutaj no to w Fortnite okrutnie było tyle prób. Dobra, to akurat wiem, jak przejść, bo to jest bardzo łatwa mapa. Tylko nie dla osób, którzy... Oczywiście nie obrażam nikogo, kto jej nie umie przejść. Tylko tak mówię. Że niektórzy bardzo jej nie lubią i dla nich ciężko jest ją przejść. Aj, tu już chyba się nie da. Nie, bo myślałem, że się da. Siup. Dobra.
Hopa. Hopa. Hopa, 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 hopa. Hopa, hopa, hopa. Hopa. U, ale przeszłem. Dobra. A nie trafiłem. Tu zrobione, tu przejście. Tu zrobione to. Ci przywalić miałem. Aj, po co ja skakałem? Dobra, chociaż trzecie miałem, tutaj nic się nie stało. Widzimy się jutro, widzowie. Albo pojutrze, bo jutro wiecie sami co. Tylko to odbierzemy. I nara. Nara.